Cześć, witam Was na kolejnym filmie z moimi monetami. Dzisiaj chciałbym, chciałbym przedstawić Wam najnowszą moją monetę z kolekcji. Ci, co śledzą mnie na, <clears throat> na, na, na YouTubie, widzieli pewnie już y, zdjęcie tej monety na społeczności YouTube. Jest to dziesięć złotych. Jak widzicie, jest to moneta dziesięciozłotowa z Romualdem Trauguttem. Piękna moneta. Jest to mój nowy nabytek. Ale powiedzmy sobie to, co najważniejsze o tej monecie, czyli jej dane. Jest to kompozycja srebra, próby siedemset pięćdziesiąt. <clears throat> Waga dwadzieścia dwa gramy, średnica trzydzieści cztery milimetry. Widzicie, obrzeże ząbkowane. Piękna moneta. Nakład trzysta tysięcy sztuk. I data wydania tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok. Jest to siedemdziesiąta rocznica powstania. Piękna moneta. Za monetę zapłaciłem. Jest to aktualnie chyba moja, tak, będzie to najdroższa moja moneta w kolekcji. Ja kupiłem tą monetę za w cenie siedmiuset złotych. Ktoś może powiedzieć, że popierdzieliło, powaliło, no ale myślę, że patrząc na rynek i jak sprzedają się te monety, nie był to zły zakup. Jeszcze raz wam tu pokażę. Jak widzicie, no są tu ślady użytkowania powycierane między tym, aczkolwiek nie ma większych wytarć tej monety, jakichś tragicznych. Wiadomo, rys jest od groma, no na to już nie mówię nic, ale gdyby to była mennicza sztuka, na pewno bym za tyle nie kupił. Także dajcie znać, co sądzicie o tej monecie i czy macie taką w kolekcji. Ja się z wami żegnam i do następnej monetki. Cześć!